Spokojnie, szeroko taki. Pokaż się Dorian.
Simon, idź wyżej, patrz, gdzie Tomek stoi. Nataniel, źle stoicie.
Graj.
Czas, piła, piła, piła.
Co to jest? Michał, co to jest?
Graj! Chodź do grania, chodź jeszcze Maciek, stanąłeś.
Jedź, Żona, jedź! Dobrze, jedź, jedź!
Czas, czas! Czas!
Brawo, Tomek!
Gdzie biegniesz, Szymon? Gdzie biegniesz, Szymon?
I graj!
Ten cały... Szymon! Szymon! Gdzie biegniesz, Szymon?
Tomek! Tomek, nie naciskaj, zmień stronę, spokojnie!
Powiedz, gdzie biegniesz tą piłką?
Michał, co to jest zagranie jakąś zewnętrzną?
My, my chcemy grać tak jak oni, rozumiesz?
Zmień! Czas, Karol, masz czas. Utrzym! I bok! Johna, ruszaj!
Trzymaj! Czas, czas, piła! Zawróć go!
Tak.
Zawróć go sobie, Kuba, szybciej!
Karol jest. Spokojnie, Karol, tak, Kuba?
Wyjdź wyżej, idź wyżej, Karol.
Tak jest.
Teraz czas!
Spokojnie graj.
Czas, czas!
Komu, Adrian, komu to jest?
Nie umią grać, kurde, dzisiaj to oni...
Komu to jest?
Płaku, graj szybciej, Płaku! Pi... Graj piło! Graj!
Przejdź, koksu!
Szymon! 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 Nie za każdym razem kiwka, Szymon!
Adrian! Rozróżniasz kolory czy nie?
Wystarczy pokulać z nimi, kurde, oni są niepoukładani ci chłopcy, przecież oni nie umieją biegać. Mądrzejszy by ty...
Spokojnie, Paweł.
Nataniel, trzymaj z linię z Tomkiem!
Zmień, Karol.
Dawaj, idź wyżej, idź wyżej!
Ścinaj, koksu.
Bierz Simon, patrz na sędziego, a nie reaguj na ich nasza, Simon! On se może mówić nasza!
Skacz.
Czas! Tomek, uspokój to, Tomek!
Adrian.
A nie, nie ryzykować, będziemy tu kopać!
Spokojnie, Paweł, spokojnie, pograj.
Przesuwaj, Kuba, przesuwaj, bo nie umiem grać!
Szeroko, Adrian.
Dawaj szybko, dawaj, Płaku, szybko!
Dorian, wyżej.
Nie daj się! Teraz, Płaku!
Trzymaj, trzymaj sobie. Jedź, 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 jedź.
Tak jest, Płaku!
Jedź.
Dobrze, Koczu.
Graj, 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 Boże, graj. Jacek, gdzie masz być?
Dawaj, dawaj, dawaj.
Jacek, tam nie dorzuci przecież. Karol, wyżej.
Tomek, uspokój to, Tomek.
Trzymaj.
Faul to jest.
Uderz, Tomek. Dobrze, brawo, brawo.
Nie było faulu, panie sędzio, teraz. Nie było teraz faulu, nie powinno było teraz.
Dupką. Wiaderką zrobił.
Ja wiem, że na Ekstraklasie się szanują i tam takie faule cały czas gwiżdżą.
Tylko dzieci nie szanujemy.
Głowa, skacz! Brawo! Super!
Tomek, Tomek, powiedz mi, czemu chłopów sobie nie weźmiecie, tylko w strefie stoicie? Tomek! No każdy chłopa bierze, a ty stoisz w strefie.
Brawo, widzieliście, te rogi są dobre.
No Polacy są najlepsi podobno w tym.
Gramy, Tomek, brawo Tomek, dobry strzał, dobry.